Siemano, ogólnie to jest mój pierwszy filmik. Chciałbym powiedzieć, że mam kanał na YouTubie. Też wpadajcie na TikToka, nazwa będzie w opisie. No, ogólnie to będzie na przykład Minecraft, Fortnite, czasem Rec Room na przykład jak teraz. Możliwe, ten, że za rok możliwe, bo teraz mam PlayStation, a możliwe, że za rok, czy tam za dwa, nie wiem, będę miał komputer i może będę przez OBS-a i będzie lepiej mi się nagrywać. A teraz na konsoli nagrywam, no będzie Minecraft, Rec Room, Fortnite, czasem Roblox, czasem będą filmy z moją siostrą, która też będzie w opisie. No i zaraz będę nagrywał jakiś film. Nie wiem jaki, ale jakiś challenge czy coś. No więc nara.